Siemaneczko, wariaty, z tej strony Bloxowaty, ja zapierdzielam szybko do tego smoka, zobaczcie, co w ogóle się dzisiaj dzieje. Od razu wam mówię, bombowy odcinek, zostańcie do końca, odcinek z widzami, a my teraz zapierdzielamy na smoku, ja nie wiem w ogóle dzisiaj, co się od Janie Pawliło. Zapraszam do oglądania. No i ciśniemy sobie haki z naszym widzem. Poczekaj, poczekaj, przedstaw się, przedstaw się. Siema. Siemano Romano, Mister 5061. Dostałem od niego, od razu mówię, dostałem taką bumbkę od niego dostałem. Na razie tego nie będziemy żarli. No to lecimy, no to co, nie będziemy przedłużać dalej. Lecimy, lecimy. Ale ma statek, ja pierdzielę, zobaczcie to. Ho, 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 ho. To nawet nie wiem, czy to można nazwać statkiem. Zarąbiście. Masę Chicksen. Zobaczcie, jak to wygląda kozacko, jaki jest ogromny. Ale kozak. Ale jest kozak. Ja pierdzielę. Tutaj idę, tutaj. Ile masz kasy, ty stary, jak ja nie mam siana. Zadzwonię do Bociana, kurde. 370k. To jest nic, ja pamiętajcie, że ja kupiłem Bisento w poprzednim odcinku, tak więc szmalu to jeszcze nie mam nic. Ej, jak to zapierdziela. Piękna przygoda dzisiaj będzie, kurde, zostańcie oczywiście do końca, pamiętajcie, łapkę w górę, subskrypcję, dzwonek, żeby być na bieżąco i brać udział w konkursach, comiesięcznych konkursach na Robuxy. Ej, gdzie on jest? Dawaj, dawaj, wariacie, dawaj, lecimy, lecimy. Chyba jest admirał, akurat tak trafiliśmy, kurde, że jest admirał. Jest czy nie jest? Idę zobaczyć. Już, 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 akurat by było fajnie, by się... Jest, no! Fajnie się złożyło, akurat od razu nie będziemy musieli czekać. Dawaj, wariacie, ty ogoniasty, może pelerynka wypadnie. I... Wypadła? Nie, kurde. Nie wypadła. Nic, kurczaki. Lecimy teraz, kolejna przygoda. Pelerynki się niestety nie udało. Pelerynki się niestety nie udało, to teraz lecimy po podwójny skok, ale dzisiaj będzie naprawdę przygodowo. Przygoda, ej, dawaj, dawaj, wariacie. Płyń, płyń! Co ty odwalasz? Ej, zobaczcie, jaką ma kolejną. Kolejna naprawdę fajna łódka ze skrzydłami. Mi się podoba, mi się bardzo podoba, mi się bardzo podoba. I dzisiaj to będzie normalnie tyle przygód, że zaraz rozsadzi mi łeb, nie? Ej, aha, zarąbiście, no to fajnie, żeś zrobił. Przygody Bolka i Lolka, kurde, zdążę? Bo zaraz zdechnę. Dobra, ja pierdzielę.
Dopłynęliśmy, documowaliśmy do wyspy, na której powinniśmy właśnie być. No i zobaczymy teraz. Lecimy sobie tutaj, dobra, na razie musimy się troszeczkę pobawić. Ej, wariacie, nie zapierdzielaj tak. I wchodzimy do jaskini. Pamiętajcie teraz subskrypcja, łapka w górę, dzwoneczek, żeby być oczywiście na bieżąco. No i na przykład w następnym odcinku, żebyście to wy, a nie mister, byli na przykład na odcinku. Dobra, siemaneczko, już sobie kupujemy, już sobie kupujemy. Nauczyciel umiejętności, dobra, kupimy sobie teraz air jump, air jump, air jump, ucz się, dobra, mamy, pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. I zobaczcie teraz, jak możemy zapierdzielać. Teraz to jest aż miło. Wszędzie, wszędzie wskoczymy, tak więc kolejna przygoda dzisiaj zakończona pomyślnie, elegancko. Pierwszy i drugi klub, dobra, dobra, wiem, ale na razie pierwszy, żebyście sobie zobaczyli, jak to fajnie wygląda. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, o, pyk, pyk. Ej, co to się odwaliło? Wow, co to za wariat? Co to za wariat? Dzisiaj to się tyle tutaj dzieje normalnie, że kurde, jak w klanie. Czuję się jak czuję się jak naprawdę w jakimś klanie. Ja pierdzielę. Dobra, idziemy dalej. Kupujemy następny. Teraz sobie kupimy aura. Pyk, dobra, mamy aurę. Elegancko. Uj. Nie tędy, nie tędy wariaty, nie tędy wariaty. Kurde, bardzo niewygodnie jest ta aura zrobiona, żeby wam pokazać. I mamy teraz aurę elegancko, kurde. Uhu! Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Nie wiem, czy graliście w Metina, ale ci wszyscy, co grali w Metina, to aura miecza to było coś, kurde, patrzcie, kozacko. Kozacko to wygląda, no, kozacko wygląda. Kurde, pięknie i mamy kolejny, kolejny, dobra. Czyli mamy taki, już podwójny skok mamy załatwiony i aurę, gdzie zobaczcie, jak to się będzie prezentowało. No kurde. Ekstra, masakra, masa i jeszcze raz kra. Pięknie, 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 pięknie. Teraz mister prowadzi jakąś niespodziankę, mówi niespodziankę, tak więc teraz my, kolejna przygoda dzisiejszego wieczoru to tajemnicza niespodzianka, czy niespodzianka może być nietajemnicza? Chyba nie. Dobra, to powiedzmy tylko niespodzianka mister 5061, gdzie ten wariat jest? A znowu tu wróciliśmy, już wiem, o co chodzi, teraz będziemy wchodzić na latarnię morską. Kolejny, kurczę, no tak, tak, teraz będziemy wchodzili tutaj po skrzynkę na latarni morskiej. Aha, to nieźle sobie wzięliśmy skrzynkę. <laughs> Już wzięliśmy sobie skrzynkę, fajnie było. Było fajnie, zobaczcie, jak tu jest wysoko, ej, co jest? Co jest, coś mnie tutaj blokuje, ej. No co jest, nie mogę zrobić. Poczekaj, poczekaj, spokojnie, spokojnie. Dobra, jesteśmy. Jesteśmy i teraz tylko tu, op, op, o, dobra, jesteśmy, dobra. Wchodzimy, co tu jest na dole? Uhuhu.
Ja mam lęk wysokości, dobrze, że jest tu drabina. I mamy sklepik, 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 sklepik. Wow, rozmowa. Hello dude, I just bought this block cape. Ho, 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 dobra, niespodzianka, 50 tysięcy. No oczywiście, że musimy, umowa stoi. Umowa stoi, mamy pelerynkę. Mamy pelerynkę, kurde. Zobaczcie, teraz to nie pogadasz. Teraz to nie pogadasz, zobaczcie, jak fajnie wygląda. Czarna peleryna, taka peleryna batmańska. Kurde, sztos. Zobaczcie, pięknie, pięknie, z latarni morskiej czarna pelerynka. Czarna pelerynka, to teraz będziemy musieli sobie z kina zmienić, powiem wam szczerze, bo no ten Dragon Ball to tak teraz średnio pasuje do naszej nowej pelerynki. Pięknie, naprawdę pięknie, ja pierdzielę. I mam pomysł na dzisiejszy, bo tyle rzeczy żeśmy zrobili, że o, przedmioty, aura. Weźmy sobie tutaj. Musimy kupić jakąś, powiedzmy, inną aurę. Nie wiem, który kolor, kurczę. Czy żółte słońce, czy zero absolutne, czy zielona jaszczurka, czy pulchny fiolet, niebieskie dżinsy, ognista róża, fala ciepła, kurde. Którą? Którą? Powiedzcie mi, którą. Niebieski będzie fajnie wyglądał, ale wydaje mi się, że najfajniejszy z nich no to będzie żółty. Kupujemy, kupujemy żółty, kupujemy żółty, kupujemy żółty i pyk. I proszę cię, pokaż mi to teraz słońce, jak to będzie wyglądało. No, na Bisento ogólnie wiecie, mordeczki, wszystko na Bisento będzie wyglądało zajebiście, ale okej, enable. I co teraz? Poczekaj, pyk. Wow! Teraz kozak, kocur. Zobaczcie, zobaczcie to. I teraz tak, kolejne co musimy zrobić, to na pewno zmienimy sobie naszego skina, bo on kompletnie teraz nie pasuje do tej czarnej pelerynki i do aury żółtej z Bisento. Ale jest kocur. Naprawdę jest kocur, ja to się jaram tym strasznie, kurde. I dobra, to my sobie teraz dobijemy 350 poziom. Wywaliło go, właśnie pisał do mnie, tak więc na dzisiaj to tyle by było z nim. Ale jeszcze raz dzięki wielkie, fajna, fajna przygoda, szybka i fajna przygoda, dużo żeśmy zrobili. No a co, ja teraz sobie dobiję 350 poziom, no i wykorzystam to, że tam czeka ktoś na mnie i przetestujemy naszą aurę na pierwszym bossie. Już wam mówię, jest godzina 23, ja nadal jestem chory, ale oczywiście czego się nie robi dla was, mordeczki kochane. Mamy 350 poziom, tak jak wam obiecałem, dzisiaj zakończymy sobie z mocnym pierdzielnięciem odcinek, czyli oczywiście magmowy admirał Bosik musi być pokonany na naszym oczywiście nowym, na naszej nowej aurze, na naszym nowym, nie wiem, wizualu, coś, jakoś to się tak mówi? Nie, chyba nie, chyba się już zamknę, kurde, dobra, idę mu nasrać na łeb.
Ja to powiedziałem? Dobra. Uhuhu, siemano wariacie. Witam cię, wariacie, witam, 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 witam. I tu jest Ketchup, też mój widz, siemaneczko, siemaneczko Ketchup. Yo, yo, yo. Zobaczcie, jakiego on ma fajnego skina. On w ogóle zmienia kolory, miliard, no on ma miliard kolorów. Wygląda naprawdę kozacko. Pozdro byku. Pozdro byku. Tak więc dzisiaj dwóch widzów na odcinku. Fajnie, fajnie się trafiło. Oby więcej takich odcineczków. Ej, chodź tu, wariacie orzechowy. Ale będzie fajnie, wiecie co? Będzie... O Jezu święty! Będzie fajnie, miałem mówić. Ej, bo barierę zmieniłem. Będzie fajnie, jak... Kurde, poczekajcie. Bo się nie mogę skupić. Nie mogę tu... O. Będzie fajnie jak co? Jak więcej takich odcinków będzie fajnych. Dobra, ale on jest easy peasy lemon squeezy. Ej, o kurde, o, lol. Lol. Ej, tego się nie spodziewałem się tego. To było lol, mordy. No i bez za mało subów i dlatego, kurde. Jakby było więcej, to on by był, wiecie, na hita by zszedł, nie? A tak to, kurde, się muszę z nim pierdzielić. Ale dobra, szybko sobie go dobiję. Szybko, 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 szybko. Gdzie on jest? Dobra, jest, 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 jest. Ej, tylko mi go nie zabij. Tylko mi go nie zabij, tylko mi go nie zabij. Dobra, dobra. Buf. Gdzie on jest? Jest tu. No już teraz po tobie, Nere. I mamy to! Mamy admirała zasrańca. Admirał zasraniec. Tu, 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 tu. Pokonaliśmy kolejnego bossa, a pierwszego akurat dzisiaj na odcineczku. I no ja dalej podniecam się moją aurą jeszcze z tym żółtym kolorem, z tym żółtym obramowaniem. Naprawdę to wygląda kozak, ale zobaczcie, Keczupik naprawdę też kozacki skin. Kozacki skin. No i co, mordeczki, dzięki wielkie za dzisiejszy bombowy, przygodowy odcinek. Widzimy się w następnym odcinku. Żółwik, piona, siemaneczko i do następnego.